Imprezie, co będzie się tu odbywało na kamieniołomie.
Znajdujemy się właśnie w Sobótce Zachodniej, w kamieniołomie, inaczej też kantynie. Właśnie mój tata, Bogusław Ogrodnik, będzie przygotowywał się do pierwszego w historii polskiego przepłynięcia jednej mili w zimnej wodzie, czyli poniżej pięciu stopni. Obecnie warunki mamy dosyć sprzyjające, ponieważ jest słońce, mimo że temperatura powietrza jest dosyć niska, sześć stopni, a wody no tam poniżej czterech, to myślę, że wszystko powinno iść zgodnie z planem.
Zobaczcie, gdzie jest bardziej płaska ściana.
Chuj ludzi nie pływa. No. Można sobie poskakać, no ale podskocz kilka razy, nie? On te, no to...
Uwaga, uwaga, startujemy za chwilę.
Jeszcze czas.
Dobrze, dobrze, dalej.
Brawo! Brawo! Boże.
Brawo! On tu musi zwalniać, żeby stał nie przestawił.
Koniec, żeby wszystkie rzeczy maksymalnie. Jeszcze tam coś była rewelacja. Rozgrzane jakbym po piecu biegał. Takie rozgrzane były, no. Ja, ja myślałem, że to wiesz, on się będę gdzieś tam mocno zmarznięte, że nie będę tego czuł. Nie. Może dlatego, że ja nie biegłem.
Okej.
Jedziesz, jedziesz!
Brawo, Bogu!
Jedziesz!
Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Woo! Dajesz, dajesz!
To gdyby płynął ten sam, co... co...
Pokaż mu się, że jesteś.
Mamusia już zaraz
Krzyczeć! Całkowicie pod wodę tą kamerkę, tak. Tak. Tak całkowicie, całkowicie.
Dawajcie, dawajcie! Wszystkie poty z siebie wyciskajcie! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Jesteś zwycięzcą! Brawo! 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 Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Super, brawo!
Dawaj, dawaj, nie udawaj!
Boguś, Boguś, dawaj, dawaj! Boguś!
Wszyscy tam na dole!
Boguś, Boguś, Boguś!
Brawo! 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 Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś?
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Kolejny raz, Boguś, jesteś zwycięzcą! Ostatnia prosta! Jesteś zwycięzcą! Kim jesteś? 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 Jesteś zwycięzcą!
Włącz podgrzewanie foteli na maksa.
No, no, no.
Trzymaj, trzymaj go! Trzymaj go!
Biła jej się dekolce i
Jestem. Jestem. Daj mi rękę, mi tak nie ciąg. O tak.
Piotrek, chodź tu pomóż.
Pomóżcie jemu tam. Falowo do góry, tak jest. Pomału, pomału. Boguś góra, hop.
Hop.
Pięknie.
Pięknie.
Do samochodu idziemy.
Od razu?
Tak?
Jest okej?
Nie, on chce Na krzesło.
Idziemy do auta?
Idziemy?
Tak?